Jose jeszcze się uczy. Pilot stażysta.
Czekaj. Wyjście może?
Następny przystanek Kolumbia Brytyjska.
Ola, gdzie ty będziesz dzisiaj spała?
E, w namiocie.
Co tatuś robi?
Rozkłada.
Co rozkłada?
Namiot w salonie.
Namiot.
Czego to się nie robi dla dziecka, jak jest taka właśnie pogoda za oknem, deszczowa.
Są nad Pacyfikiem.
O, rację mam.
Wydostali się. Lecą do Kanady.
Mhm. Gdzie dzisiaj śpimy?
W namiocie.
Wszystkie jednostki z północy szukać I O sto siedemdziesiąt pięć i I O sto siedemdziesiąt cztery.
Tak. Zobaczymy, jak tatuś sobie radzi, nie?
No.
Kierują się do obszaru, gdzie są nasi agenci i androidy.
O.
Mamy trop pierwszego podmiotu I O trzydzieści pięć.
A patrzcie, jak skacze.
Pozostańcie w gotowości. Odbiór.
Musisz pomóc tatusiowi chyba, co?
Co?
Kolumbia Brytyjska, Kanada.
Tata, widzisz, jak skacze tak. Uf, uf.
No.
Tatuś, co robisz?
Rozkładam namiot w salonie.
Znalazłeś coś? Tak, jest pociąg do najbliższego miasta. To około pięćdziesiąt kilometrów od jego chaty, ale bliżej nie dojedziemy.
Uważajcie.
Jedźmy.
O nie.
Dzień dobry. Cześć, witajcie.
Czuję, jakby było dobrze. Ściskam pięść i jest dobrze, ale kiedy kręcę...
To co, Ola?
Kręcę rękę?
No fajnie.
Robimy dzisiaj?
No.
Co robimy dzisiaj?
Challenge. dwadzieścia cztery godziny w namiocie.
Aha. A z kim w tym namiocie?
Skąd masz ten pierścionek?
Z tobą i z tatą.
Dostałam od wujka.
Naprawdę?
No.
A zmieścimy się tam?
Oznacza miłość.
No na pewno.
Chciał, żebym pamiętała, że cokolwiek się dzieje, jestem kochana.
Jest taki duży i rodzic się może się mieścić.
Hmm. Rodzic się może zmieścić.
Dobra pamiątka.
No.
Ale jeden czy dwóch?
Czasem o tym zapominam.
Tu.
Mhm. Super. Normalnie ludzie powariowali.
Pa, pa. To cześć.
Nie, ale nie wystrzelisz stąd rakiety, to by zajęło lata. Jesteś naukowcem rakietowym. Właściwie to satelity są najtrudniejsze, ale z ciebie frajer. Na pewno nie.